Sportowcy mają trening psychologiczny, trening mentalny.
To też Małysz miał.
Im lepszy, tak. Małysz miał tak, oni akurat, akurat skoczkowie, bo, bo, bo dobiera się tak zwane klucze, na które zawęża się nam świadomość. I spor, jak akurat skoczkowie są tak szkoleni, że zawęża się świadomość na machnięcie chorągiewką. On jest, on widzi tunel przed sobą i widzi tylko belkę. I nic innego się nie liczy w tym momencie. Nie obchodzą go trybuny, nie widzi, czy nie wieje, nie, nie czuje, czy wieje. To jest specjalny trening. On leci, on widzi, on czuje, on jest skoncentrowany. On nie jest na zewnątrz, że wskoczy, to sobie pójdzie na piwo, tak? On jest w, on jest w stu procentach skupiony. On to robił mentalnie tysiące razy. Pytanie, na ile kontroluje stres. Bo zauważcie, jak często wynik jest kwestią tego, czy, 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 czy ktoś nie spali, dlatego że się zestresował. Na treningach robi świetne wyniki, na, a tu go po prostu zjada, nie?
Widać to w drugiej serii, nie? Jak pierwszą miał udaną, nie?
No. Tak. Tak.
Albo po, po kwalifikacjach, nie?
Okej. E, więc e, czym jest ten trening mentalny?
Drugą serię.
E, trening mentalny jest czymś takim, no, założę się, że każdy z was to robi, tylko nawet nie wiecie, że to robicie. Czy zdarzało wam się e, przygotowywać do trudnej rozmowy? Na przykład, ale ja mu nagadam, jak ten, to ja mu powiem tak i tak i tak, no nie? A co on mi powie? To ja mu powiem tak, tak i tak. To jest trening mentalny, kochani. Przygotowujecie się do rozmowy po to, żeby czuć się bardziej komfortowo. Żeby nie, żeby, żebyście mogli poczuć, że nic was nie zaskoczy. To jest nierealne, bo wystarczy, że inaczej zareaguję trochę, ale nieważne. Czujecie się z tym lepiej. Po prostu czujecie się pewniej wchodząc. To ja mu teraz dogadam, no nie? Okej. Trening mentalny polega na tym, że nasza podświadomość, nasz umysł nie rozróżnia, co było, co jest, a co będzie. Czyli jeżeli pomyślę o trudnym egzaminie albo o trudnej rozmowie, która mnie czeka z szefem, strach odczuwam tu i teraz, tak? Przecież tego nie ma tej sytuacji. Siedzę sobie w bezpiecznej sali albo w fotelu, albo ja już wczoraj się schizowałem warsztatem, a nie byłem na tym warsztacie jeszcze, tak? Dlaczego? Bo mój umysł już kreuje obraz, jakbym już tu był. Tak? I co się wydarza? Najczęściej coś negatywnego, no nie? No bo skoro, skoro stres. Więc jest tu i teraz. Więc jeżeli, my, a, a to psychologia no, ogólna, poznawcza chyba, jeżeli my mamy myślenie konkretno-obrazowe, czyli zawsze nam się pojawia obraz, czy mamy tego świadomość, czy nie. Więc jeżeli damy umysłowi inny obraz, zmienimy na pozytywny, to on czuje to jako, jako pozytywną zmianę. Jeżeli nam to się uda utrwalić, tak, zaczyna to kodować. Ja miałem taką sytuację, że przez długi czas byłem bardzo nieśmiały. Zresztą dalej jestem, ale już trochę mniej. Natomiast e, ilekroć próbowałem zagadać do jakiejś pięknej kobiety, e, to e, co? Dzień dobry, cześć. E, wie pan co, ja nie mam ochoty na rozmowę. Aha, dobra. Wracam do domu, odtwarzam sobie w głowie scenkę. Kochani, to akurat mi najbardziej zadziałało. Przez długi czas to robiłem. I odtwarzam sobie scenkę. A, było tak, ja wchodzę, uśmiecham się, piękną mam pogodę, nie? Albo ale ta kolejka długo, ale przynajmniej można piękne kobiety poznać. Zobaczcie, ja nawet zamykam oczy o tym mówiąc, bo ja to widzę przed oczami.
Raz po razie, raz po razie tworzę kolejny scenariusz, który ładuję sobie w głowę. Automatycznie nagle się okazuje, że po roku takiej, takiej regularnej pracy jestem kimś innym. Czy jestem sztuczny? Ktoś powie, no tak, bo sobie na, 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 nawaliłeś do głowy scenariusz i teraz do nich reagujesz, tak? Ale mogę reagować scenariuszami, które mi ktoś nawalił do głowy, mój tata w dzieciństwie, moja mama, sposobem, w jaki oni reagowali, albo sobie naładować sam tych programów, tych, których chciałbym, takich, jaki chciałbym być. To zależy ode mnie. Więc jeżeli to robię, to po prostu w pewnym momencie to zaczyna być jak malowanie kredkami, tak? Mam tyle możliwości, że jestem w nowej sytuacji, w pewnym momencie nawet nie jestem, nie muszę, nie muszę odgrywać starych scenariuszy, tylko tworzę sobie na bieżąco. To jest tak, jak ktoś jest doświadczony w prowadzeniu warsztatu, na przykład no ja prowadzę pływanie niemowląt jeszcze i jestem w stanie pójść i zrobić od czapy. Idę na, na basen, nigdy nie wiem, co zrobię, po czym wyrzucam wszystkie zabawki, które mam i nagle mam pomysł. Tusz, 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 składam, coś buduję z makaronów i jest lekcja, jakiej jeszcze nigdy nie było, tak? Ale przez pierwszy rok miałem konspekt po, po konspekcie. Każda lekcja przemyślana w domu. Trening mentalny, tak? On jest po to, żebyśmy się poczuli bezpiecznie o tym, co, o tym, co mam powiedzieć. Okej, kończymy. E, trening mentalny będziemy robić. On będzie elementem e, końcówki kolejnego, cały czas szukam swojej rozpiski, ale tu nie mam, kolejnego ćwiczenia. E, w każdym razie to, co najistotniejsze, to to, że podświadomość reaguje na tu i teraz. Czyli jak myślisz o wakacjach, czujesz się dobrze tu i teraz, pomimo że ich jeszcze nie ma. Jak myślisz dobrze o przyszłości, wspominasz jakiś fajny żart albo coś, śmiejesz się tu i teraz. Przecież tego już nie ma, to jest nierealne. Z czego ty się śmiejesz, jak to już było dawno? Umysł odtwarza to jako tu i teraz. Dlatego odczuwasz przyjemność, radość, lekkość. Dlatego lubimy wspominać, no nie? Fajne rzeczy. Bo się czujemy lżej. To jest nasz sposób na przetrwanie. Coś? Aha, uważaj, żeby nie zagadać. Eee, dobra, trening mentalny sportowca. Tyle. Tyle. Trening mentalny jest po to, żeby się pozytywnie zakodować, po to, żebyśmy mogli stopniowo wdrażać te programy. Stopniowo. Nawet jeżeli w pierwszej sekundzie zareaguję negatywnym starym programem, mogę wziąć pięć głębokich oddechów i już wiem, jak bym chciał zareagować. Mogę zareagować po nowemu. E, trening mentalny jest również po to, żeby nie tylko mieć sposób reagowania, ale i móc poprawić samopoczucie. Chce ktoś powiedzieć o treningu mentalnym, kto stosuje go tutaj? W formie relaksacji, medytacji, afirmacji? Jakkolwiek?
Jeszcze raz.
Bogusia, świetnie.
Codziennie.
Codziennie. Działa, nie? Czy nie? No jak? Dokładnie. Ja wiem, że tu jest parę osób, które stosują, dlatego ja, ja wolałbym, żeby same się ujawniły.
No ja też. Tylko że to jest moja wersja.
Kasia. Okej. Okej. Każdy ma, wiesz, po swojemu to, co czuje. No nie, Kasia, co u ciebie?
Ja też stosuję każdy dzień i e, jak stosuję e, właśnie swoje afirmacje i to jest zupełnie inaczej. Czuję się zupełnie inaczej sama sobą, a jak po prostu to zaniedbam, to Po prostu jest taki natłok i tak szybko wraca, że potem wymaga to dużo pracy, żeby znowu się postawić troszeczkę na nogi, prawda?
Mhm. Kochani, kawałek fizjologii jeszcze, bo są osoby, które przypuszczam, ja sam lubię wiedzieć, jak to działa w naszym mózgu.
I to bardzo pomaga po prostu.
To jest tak, że mamy połączenia nerwowe. Jesteśmy najczęściej nastawiani negatywnie. A, no nie wyjdzie ci, a coś tam. Generalnie Polacy w ogóle jesteśmy krajem, który marudów, no nie? Więc e, ścieżki nerwowe odpowiadające za negatywne doświadczenia, e, do, układ endokrynologiczny, czyli hormony, które za to odpowiadają i tak dalej, one są po prostu powiązane. I tam nam bardzo łatwo te e, neurony sobie ganiają i to właśnie jest nam bardzo łatwo. Na początku wytworzyć pozytywne nawyki, to jest wytworzyć nowe połączenia nerwowe. W kierunku tego, żeby się wytwarzały endorfiny, a nie, nie wiem co, ale to, co powoduje, że się źle czujemy, tak? No. W każdym razie to jest tak jak ze ścieżką. Jak przedeptamy ścieżkę raz tylko, czemu tak jest, czemu to trzeba powtarzać? No to na początku ona zarośnie, tak? Nie, nie przebije się, tam będzie się cały czas trawa przebijała, odbijała. Jeżeli pójdziemy tą ścieżką raz w miesiącu, tak? Czyli poszedłem na jedną medytację, nic w domu nie robię, no nie? Zapomnę, poczuję się gorzej, przyjdę Adam, pomóż mi, bo ja znowu ten... A, a pracowałeś regularnie? No wiesz, nie miałem czasu, dzieci mi płakały, nie? Na przykład. Okej. Jeżeli to robimy codziennie, to w pewnym momencie na ścieżka, to widać na wielu deptakach międzyosiedlowych, tak? Jakby robi się taka wydeptana, stabilna, coraz szersza, błotko tam nieraz jest, tak? Bo tam już trawa nie rośnie. Czyli robi się pewne trwałe połączenie. W pewnym momencie władze mówią, no to tam trzeba zrobić chodnik. No nie? Więc robią chodnik, poszerzają go, żeby było na dwie osoby i co mamy? Trwałe, stabilne połączenie, którego nie trzeba odnawiać. Już nie trzeba tak często nim chodzić, żeby trawa nie zarastała. Tak samo jest z nawykami. Są, powiem tak, ja sobie na przykład parzę herbatę rano i tak cieszę sam do siebie i w ogóle i, i mózg mi mówi tak, umysł, z czego ty się wariacie cieszysz? No jak kupić do sera w ogóle, no nie? Tak jakby to mama czy babcia, no nie? I ja się jeszcze bardziej z siebie śmieję, no nie? Bo po prostu fantastycznie jest czuć się dobrze tylko dla samego czucia się dobrze. I taka jest idea, tak naprawdę. Na początku podkręcamy się. Czuję się dobrze, bo jest to, czuję się dobrze, bo jest to, czuję się dobrze, bo jest to. Natomiast docelowo po prostu czuję się dobrze. I to jest między innymi trening mentalny i to jest sposób odwracania e, tych negatywnych rzeczy, czyli wywalam z siebie w postaci takiej, takiej pracy, jak tu robimy, tak? Po czym jak chcę, żeby było, jaką zmianę chcę zrobić.